Ej, mordy, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim vlogu. Słuchajcie, ja mam na imię Ernest i dzisiaj naprawdę mogę wam zagwarantować, że się bardzo dużo wydarzy. Ogólnie naszego vloga dzisiaj zaczniemy od wyjścia po prostu, aby kupić parę potrzebnych rzeczy, co będzie nie lada niespodzianką. Vlog life, baby! Słuchajcie, oczywiście deskorolka musi być, bo jak inaczej się poruszać po Warszawie. No więc słuchajcie, już wróciłem z tymi wszystkimi zakupami teraz do domu i dla każdego z naszej ekipy coś mam. Jakiś upominek, myślę, że najbardziej to ucieszy Piotrka. Patrzcie, patrzcie na naszego Piotrusia.
Co ty?
Piotruś, musisz się obudzić. Kupiłem ci twojego ulubionego energetyka.
Dzięki, mordo. Musztos.
<laughs> Jak uszczęśliwić człowieka w dwóch krokach? Jeden, być ziołem, dwa, dać mu energetyka.
Mordo, rzuć rzutką, zobaczymy, czy trafisz w moją nogę.
Dobra. Co, tak się boisz?
Trzymaj, no.
Morda, ja rzucam z zamkniętymi oczami.
Nie!
Tak.
Nie!
Uwaga! O! O! No. <laughs> I to trzydzieści dwa.
Teraz no, nogę będę miał tu.
Dobra, uwaga! O!
O!
Co jest?
Mordo, co jest grane?
O! O nie! Tego się nie spodziewałem! Ogólnie ludzie, wiecie co? Nie ma nic lepszego niż pierwsza rzecz, którą zrobicie w ciągu dnia, to ogarnąć sobie wszystko do vloga, żeby wiedzieć, że cały dzień już będziecie sobie nagrywać, nie będziecie musieli się po prostu o nic tutaj martwić. O, elo mordo.
Elo, ale sztos, masz sushi.
Hmm. Słuchaj, widzowie, którzy siedzą w tam, o w tym, nie wiedzą, czym jest biuro. W sensie myślą, że tu mieszkamy.
Jak to?
No.
Nie mieszkamy tutaj, słuchajcie.
Myślą, że to nowy dom.
Czyli co, chcesz opowiedzieć o tym, co to jest biuro?
Tak, tak pokrótce.
Dobra.
A, ja czekam, aż ty coś powiesz, ty czekasz sobie, aż ja coś powiem, dobra.
A ja czekam aż ty powiesz.
Słuchajcie, ogólnie biuro nie jest naszym mieszkaniem. Jeżeli e, widzieliście poprzedniego vloga, to widzieliście wszystkie pokoje i nie ma tutaj żadnych łóżek.
Znaczy są czasem materace, dlatego że po prostu jak pracujemy do późna, to, to po prostu musimy iść spać tutaj, bo nie ma sensu wracać, bo potem i tak z rana.
Pracujemy do późna, no robimy melanże, słuchajcie, czasem dla znajomych, dla naszej ekipy.
To też, ale <laughs> tu powiem melanże.
<laughs>
Chodzi, chodzi o to, że jak pracujemy serio, bo wczoraj na przykład do czwartej siedzieliśmy i pracowaliśmy, więc, więc nie było sensu wracać i śpimy czasami tutaj, dlatego mamy materace.
Mm. No, więc biuro to jest po prostu całe mieszkanie przystosowane pod nasze studio, gdzie się spotykamy biznesowo, na przykład chcemy, żeby nasi menadżerowie przyszli, to tutaj przychodzą, albo ekipa wpada i coś nagrywamy, tego typu rzeczy.
Dokładnie.
Słuchajcie, mówiłem, że jedyne, o co dbam, to moja roślinka, więc napiszcie teraz w komentarzu, jak moja ulubiona roślinka ma się nazywać. Ogólnie plan na vloga, co będziemy robić, dlatego że jeszcze wam nie mówiłem. Chciałem powiedzieć teraz, że już na przykład piąta minuta vloga, a ja nadal nie powiedziałem, co będziemy robić. Ale nie wiem, która jest minuta vloga. <laughs> W każdym razie weźmiemy tego oto kosza, weźmiemy piłkę, będziemy rzucać do kosza. Zrobimy konkurs koszykówki w naszym domu. Jeżeli nie trafisz, no to niestety, ale jest rozbijane na tobie jajko. Zatrzasnęli się na klatce, nie! <laughs> Chodźcie, mordeczki.
Ten, ten humor, ten humor.
Mordo, niezłe, nie? Mati jeździ na desce od dziesięciu lat. O, Mati, co? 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 Co to było, Mati?
Co się stało w ogóle tutaj? Wydarzyło się coś niesamowitego.
Mati, zajebiste to było.
Mamy
Bierz energetyka. Jest kolejna osoba do naszej koszykówki. Za chwilę zacznie się gra. Siema, mordo. Wymyślił rzut trzema naraz. Co jest? Co jest?
Człowieku, on jest w szoku!
Ja nie wiem. To pierwszy rzut, kiedy trafiłem w ogóle w tarczę.
No dobra, słuchajcie, witam w pierwszych Igrzyskach Światowych Piłki Domowej i dla pierwszego miejsca będzie atrakcyjna nagroda, o czym chłopaki nie wiedzieli, a także dla pozostałych dwóch przegranych będzie kociołek pocieszenia, więc możemy zaczynać od papier, kamień, nożyce.
A jaka nagroda? Zaraz, chwila, moment. Jaka nagroda? O co tutaj chodzi?
Stary, no, jeżeli wygrasz, to ją dostaniesz, a to jest niespodzianka.
A myślałem, że samą nagrodą jest to, że nie dostajesz jajkiem.
Nie, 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 nagroda jest za pierwsze miejsce.
Nie? Jeszcze coś jest? Dobra.
Kto najwięcej razy trafi?
Dobra. Dobra.
Rzucamy dziesięć razy.
A powiedz, czy wartościowa jest to nagroda?
Bardzo wartościowa.
Dobra, dobra, gramy. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. O nie! Ja ostatni, ja ostatni, no.
A czyli co? Czyli ty ostatni rzucasz. Dobra.
Trzy.
Cztery.
O, Piotrek pierwszy.
A nie wiem, czy to dobrze.
Dobra.
Ale czyli co, od razu nie trafiam i dostaję jajek?
Nie, i wtedy losujesz jajko, bo możesz wylosować dobre albo złe. A właśnie, nie powiedziałem.
Nie, po co my...
Tutaj są jajka. Połowa jest ugotowana, a połowa surowa.
Po co my graliśmy papier, kamień, nożyce? Jakby co, co to daje?
Kto pierwszy rzuca?
Nie, nie, nie ma znaczenia.
<laughs> Słuchajcie, ja nie, przegrałem.
<laughs>
Dobra.
Żebyś czuł się przegrany po prostu. Najgorszy rzut, jaki może wejść na samym początku.
Dobra, zamykasz oczy, losujesz jajko.
Ma być totalnie randomowe.
Okej.
O nie. O nie, o nie.
Koźle krzesełko.
No nie, nie. Nie mocno, stary, bo jeżeli jest jednak ugotowane.
Dobra, leciutko, tak żeby się rozbiło tylko.
Leciutko, tak żeby tylko...
O!
O fu! O fu! Ale to jest okropne!
Żałuję, że się zgodziłem.
Stary, ale patrz.
Znaczy żałowałem już wcześniej, ale teraz żałuję jeszcze bardziej.
Kolej Piotrka w takim razie. Nie opłaca się sprzątać, bo zaraz te, tych będzie dziesięć.
I mogę spytać, ile jest w ogóle tych jajek?
dziesięć. dziesięć rzutów, dziesięć jajek.
A ten, ten ma teraz gorzej niż ja, bo on wie, co go czeka.
<laughs> Dobra, mordo, losuj. Zamykasz oczka i losujesz. Czy to jest ugotowane jajko, czy surowe? Uwaga! O!
O, co się stało?
O nie! Co? Co się dzieje?
Gdzie on wyjechał?
Mordo, mamy prysznic!
Kurwa, zajęty.
No nie wiem, jak to nazywa.
Dobra, w takim razie jest moja kolej. Zobaczymy, czy pójdzie mi lepiej niż chłopakom. O, dobra! Co za chamstwo!
Co? Co się stało?
Co za chamstwo!
Ej, ja nie wiem, co się stało w ogóle, kiedy to się wydarzyło? Czemu w ogóle? O co chodzi?
To był ciepłe.
Wklepujemy, żeby była jak dobra odżywka dla skóry.
Ale szkoda, że się odsunąłeś.
O, dobra, trafił. To był który rzut? Czwarty.
Dobra, dawaj, wybieraj, wybieraj. Które? To.
Jak to śmiesznie wybuchło. Ej, to jest najlepszy film. To jest najlepszy film, jaki ja nagrywałem, naprawdę. Moja kolej na rzucanie. Dziękuję.
One są nieugotowane, stary. Wiesz, że wszystkie się rozwalają. Wszystkie po kolei. O co tu chodzi?
To jest najlepszy prank mojego życia, ludzie. Piotrek! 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 O, dobra, wybieraj.
No tylko co za różnica, kurde, jak wszystkie się rozwalają.
No dobra.
O, tak możesz. O! Co się stało? Czy ono było puste?
Ty, gdzie jest ja? Gdzie jest nóż?
Czy ono było puste?
Wiem, wiem, co zrobię. Wiem, wiem. Połóż tę głowę, a to zsuniemy się tak na łeb.
Tak, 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 w opór. Ty nie wiesz, jak to wyglądało. To tylko spłynęło, stary. Jak po fali po prostu.
Domyślam się, stary.
Piotrek! Piotrek! O nie!
O!
Nie! Co?
Ej.
Co?
A mogę jeszcze raz, bo ja tak wiesz, rzucałem, próbowałem.
Co?
Tak, so, wiecie, ja sobie tak rzuciłem mordy, nie?
Jak? Co?
Ale nie, bo ty mi zrobisz, że ubrudzę sociuszki.
Nie, nie, nie zrobię tak, obiecuję.
Czekaj.
Ty, co jest z tym jajkiem?
No mordo, było na twardo, no! Dawaj, rozwalaj mu!
Nie dam rady.
A, jest! Co? Co? A, słyszeliście w ogóle ten dźwięk?
Ernest! Ernest! Ernest!
O! Nie, sorry, ja zawsze trafiam, no.
Ty cały czas trafiasz, co to ma być?
No nie da się zrobić, żebym nie trafił.
To jest ustawione, ja nie gram w to. Co to ma znaczyć w ogóle? Fuck! Dobra. Pokaż to do vloga pokażemy jeszcze.
Tylko żeby na nogę, wiesz?
O! Nie! Co on zrobił, bo ja nie patrzyłem?
On rozwalił to na twardo.
Ale czemu? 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 Mordo, czemu ty to zrobiłeś?
Wniosło mnie.
O, nie przejmuj się, Piotrek.
Nie, one wybuchną, lepiej tak chyba.
Ja mam wrażenie, że to jakoś uzależnia.
No właśnie tak. Mam to na bucie.
Ej, dobra, czy nieugotowane się nie krę- się kręci? A, kręci się.
O, sorry.
Dobra, drugi lifehack, który zawsze chciałem... Ej, serio się nie da.
Stary, nie rób tego.
Nie, serio się nie da. Ściskam z całej siły.
No weź, kurde, bo każdego złapiesz.
Kompletnie z całej siły ściskam. Masz, spróbuj.
Bez kciuka?
Bez kciuka.
Czemu to się nie chce zmyć?
Widzisz? Nie da się.
A z kciukiem się da?
Z, z kciukiem się da.
Że tak, bijasz.
Nie, po prostu. Jak naciśniesz z kciukiem, to się da.
Ja z kciukiem nawet nie.
Dobra, czeka nas ostatni rzut Piotrka. Co ty robisz?
Którego? No myję spodnie.
Myjesz się przez ubranie?
Nie mam brudne ubranie.
Mordo, uda ci się, dawaj. Bez kitu. Zajebiście, stary. W takim razie pora na rozdanie nagród. Piotrek oczywiście wygrał, dlatego że był tutaj e, osobą, którą myśleliśmy, że nie trafi, więc zasługuje na nagrodę.
Co?
No i słuchajcie, tak jak w każdym teleturnieju, za pierwsze miejsce jest główna nagroda, czyli e, figurka do wykopaliska.
Yeah! Zawsze ją chciałem!
Ej, ona jest zarąbista akurat.
No. Jako nagroda pocieszenia jest kociołek słodyczy Rizis.
Nie no, chcę.
Za, mordo, to kosztowało trzydzieści pięć zeta.
Nice.
Połowę zjadłem.
Pokaż kamery.
Ej, ale to jest zarąbiste. Patrz na to.
No dobra, dobrze.
Ej, z tego się cieszę w opór. Mogłem mieć rozbite jajko dzisiaj za to.
No więc dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego vloga. Następny będzie już w piątek o osiemnastej. Nastawiajcie sobie budziki, słucha słuchajcie. Halo? osiemnasta? Dobra. I subskrybujcie kanał. Tymczasem widzimy się niedługo. Na razie.
Mordo! Czy to nie jest przypadkiem otwarte? Co jest?
No mordo, bardzo byłem głodny.
Nie, nie, nie.
Ja pierdzielę, no.
<laughs> Na razie.